Idziemy? A co, zimno? Co ci jest? Tak? Aha. Podstawa to odpowiednia motywacja, co nie, Tosia? Zimno? Bardzo? Ale ile kukurydzy nazbierałaś? Nie no, żartuję, większość moja. Ale Tosia też zbiera, prawda? I zaraz przejdziemy gdzieś kawałek dalej i pozbieramy jeszcze. Pik, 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 pik. Wróciliśmy przed chwilą z Tosią. Troszkę tej kukurydzy tam zebraliśmy. Jest jeszcze jej tyle tam przy drodze, że głowa mała. Rzuciłem tu przy okazji dwie kolby i już pędzlują. Teraz są najedzone, ale to idzie. Czemu wy chcecie jeść taką z kolby, a nie chcecie, jak wam wyłuskam, co? Powiedzcie mi. To przez błoto? Zakończyłem już ten pokaźny zbiór kukurydzy z Tosią. Przywiozłem, w bagażniku są trzy pełne reklamówki. Całkiem sporo tej kukurydzy i to w moment tam zebrałem. I to taką bardzo ładną, bo dużo było po prostu całych ładnych kolb, które leżały. Ta kukurydza musiała się gdzieś położyć w międzyczasie i tego po prostu kombajn nie zebrał. A jest tam jeszcze jedno takie fajne miejsce, gdzie po prostu tak jakby wysiała się daleko, daleko za polem do samego rowu i tam stoi ta kukurydza. Jak będą kosić rowy, to ją wykoszą. Ale myślę, że ja się tam pierwszy pojawię i w kaloszach jakoś wejdę i pozbieram. Ach, one się już cieszą. One już się cieszą, bo wiedzą, że ja im to przyniosę i że dostaną pychotkę. Ale nie będę im rzucał tam do środka w to błoto. Tylko niech sobie objadają stąd na razie. A jutro jak się zajmiemy się sprawą tego podwórka, to może im po prostu wrzucę coś do środka i tyle. Troszkę tu pograbiłem, zebrałem te wszystkie liście. No tam wiadomo, po kątach zostały, ale to co było tak, że grabki bez problemu zgrabiły, pościągałem. Wszystko wpakowałem poza jedną kupką, która jest za szklarnią, do kompostu. Niech się robi tam taka ziemia liściasta. Będzie gdzie kopać robaków w przyszłym roku, nie? No ale jeśli chodzi tutaj o wszystko, to... A tak złapałem za krzaczek, mówię, wyciągnę i zobaczę, jak te dalie, czy one mają jakieś bulwy. Spójrzcie, to są dalie, które wysiewałem w tym roku z nasion, które kupiłem. Bardzo ładne bulwy są. Teraz kwestia tego, jak to przechować najlepiej do przyszłego roku. Planowałem je wpakować w trociny, w pudełko po lodach i do lodówki. Ale nie wiem, czy w tym przypadku to ma sens, czy to nie będzie... <laughs> Będę musiał mieć duże pudło, bo jak wszystkie wyrwę i we wszystkich będą takie ładne bulwy, to będzie ich całkiem sporo. Jak podzielę w przyszłym roku, to będzie gdzie te dalie po prostu sadzić. No i zaraz też te dwa krzaki jeżyny stąd wykopuję. Zamierzam je stąd przesadzić, bo one mi tutaj nie pasują. Ale no, najpierw te dalie powyjmuję. Przyniosę sobie na razie jakieś wiaderko, powkładam je i zobaczymy.
Tam są jeszcze te dalie olbrzymie. Ciekawe, jak tamte mają bulwy. Dobra, idę po wiadro. 5 minut i nie ma tutaj większości poletka tych roślin. Co do wykarczowania, to do wykarczowania. Resztę wykopałem. I co? No i można powiedzieć, że pół wiadereczka tych bulw jest. No to całkiem sporo, pokaźnie. Zaraz tu jeszcze przegrabię troszkę. Ten wąż chyba wywalę stąd, bo i tak go nie używałem. I tak, więc tylko tutaj leży i przeszkadza. Jak to grabki w 10 sekund potrafią wiele zmienić, prawda? Wystarczy przegrabić jakieś miejsce i już wygląda dużo schludniej, czyściej i wygląda, że ktoś się tym miejscem zaopiekował. I to jest wszędzie tak, czy to około domu, czy w przestrzeni publicznej, czy w jakiejś instytucji, czy firmie. Zmienia się od razu obraz wszystkiego. Tak samo jak właśnie zmieniło się niebo i zaczęło na mnie kropić, pochmurzało, zachmurzyło się i zaczęło zaciągać się znowu deszczem, więc pewnie będzie już lało do jutra jak nic. Ale ja tu jeszcze chwilkę sobie to zgrabię, coś powyciągam. No i w następnym tygodniu, czy tam jutro, będę powoli brał się za tą stronę, bo tutaj też mnie czeka mnóstwo pracy. Chciałbym, aby to już zaczęło wyglądać troszkę lepiej. Te grządki, które są do rozebrania, rozbierzemy, rozgrabimy tą ziemię, zaczniemy przekopywać i szykować na przyszły sezon. A to, co ma zostać, to zostanie. Dobra, żegnam się, idę jeszcze po wiaderko, założę rękawiczki i pozbieram troszkę tych klamotów, tych śmieci, które tutaj mam do pozbierania. A Wam życzę po prostu miłego dnia. No i dziś piątek, to może już udanego weekendu, bo nie wiem, czy jutro coś będę nagrywał, czy nie. Cześć, na razie, idę zobaczyska. A, jeszcze ten garnek tu przyniosłem, kury to widziały po drodze, bo mamy taką zupę <laughs> jarzynową, którą muszę im wylać i one tam już czekają, bo widzą mnie, jak się kręcę, a wiedzą, że czarny garnek sugeruje zaraz coś właśnie na mokro. Jakieś ziemniaczki, jakieś warzywka, jakaś zupa. Nie było, że kłamię, że im nie dałem, ale dostają ją w taki sposób, mimo że wiem, że im niewygodnie teraz jeść, bo jeśli dam do środka, to po prostu bardzo dużą ilość zmarnują, rozrzucą, a tak powolutku, powolutku każda sobie tam coś zje i wyłuskają wszystko do końca z tej miski. To czasami zdarza się, że w ferworze walki po prostu któraś wejdzie do środka albo stanie na krawędzi i wywróci cały garnek. No tak, pach, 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 wyjedzą. Szczęśliwe i jakby, nie wiem, jedzenia nie miały. A będą szczęśliwe, jak im tu jutro ogarnę. Przez moment się zastanawiałem, czy tych liści tutaj nie wsypać, ale chyba liście to nie byłby najlepszy sposób. One raczej nie polepszyłyby tutaj tej sytuacji. Zwłaszcza, że zostanę przy tym, przy wyrównaniu tego terenu jutro troszeczkę i wsypaniu po prostu snopka słomy.
Muszę się Wam przyznać, że coraz bardziej rozważam wycięcie tej brzoskwini ze względu na jej choroby. Nie chce mi się z tym walczyć za bardzo, wolałbym ją wyciąć, w to miejsce posadzić na przykład jakąś czereśnię lub inne drzewo, a brzoskwinię sobie posadzę kolejną gdzieś tutaj, po prostu wykarczuję nawet morele, mimo bardzo smacznych owoców i tak dalej, to jednak no jest ich mało, a posadziłbym po prostu drzewko sobie pół metra czy 70 cm wcześniej, jakąś tą brzoskwinkę, no i zobaczył, co z tego będzie. Zamierzam trochę przerzedzić ten ogród. Chciałbym, aby tu więcej słońca wpadało w przyszłym roku, aby taki nie był zacieniony, mimo że bardzo mi się podobał taki tajemniczy i osłonięty z każdej strony dosyć wysoko drzewami i zieloną, że tak powiem, wiecie, taką aurą. No ale no, trzeba zdecydować się na jakieś środki. Tutaj chciałbym, żeby ta szklarnia też była dosyć taka odsłonięta. Za nią też zamierzam się zaraz zabrać. Znaczy zaraz to nie znaczy, że za chwilę, ale w następnej kolejności. Wyczyścić ją trochę, bo ona tutaj przez ten cień, przez tą wodę troszeczkę mi się pobrudziła. Troszeczkę mocno, ale wiecie. Podszykować doniczki, zacząć je lekko, lekko podlewać, nawadniać. Tutaj przegrabić, zruszyć, podnieść ten system nawadniania, troszeczkę nawozu. No i zobaczyć, rozplanować, jak to w przyszłym roku tutaj będziemy coś sadzić, coś szykować. Bo plany trzeba mieć już wcześniej przygotowane. Planów wprawdzie mam wiele, ale no one się zmieniają na bieżąco. Wraz z tym, jak przychodzą mi jakieś inne pomysły lub chęć na zrealizowanie czegoś innego. Cały czas gdzieś tam w głowie myślę o tej hydroponice jeszcze. Myślę o wielu rzeczach. No i żeby to zrobić, to trzeba wcześniej. Tak jestem. No, to tak to wygląda sytuacja. Ponadto, no na razie to też będzie składzik. Już się zrobił składzik na wszystkie rzeczy na okres zimowy, bo nie mieszczę się z tym, co mam. Ani w szopie, ani na podwórku, bo jak widać trochę się tego nazbierało i coraz mniej tego miejsca na przechowywanie różnych gratów mi zostało, a nie chciałbym, żeby, skoro są szklarnie przynajmniej, tak, to nie chciałbym, żeby moje rzeczy, które nie powinny moknąć, rdzewieć i tak dalej, stały na zewnątrz, zwłaszcza że przez okres zimowy w tych szklarniach nic się takiego nie dzieje. Tutaj mnie czeka po prostu sprzątanie, ale jak już wypalę to drewno, które jest do wypalenia, zwolnię miejsce tam na podejście pod szopą, no to też będę mógł uciec troszeczkę z niektórymi rzeczami w tamtą stronę i tam sobie też zrobić skład na różne manele. Dobra, będzie jeszcze jedno jajko, czy to już jest koniec? Mogę zerknąć? Czy mnie będziesz dziobać? Będziesz mnie dziobać, czy nie? Teraz ty będziesz mi tu kwoczyć. Ja wiem. Zabieram jajko i zmywam się. Cześć, na razie.